Siemanko, z tej strony Kasper Gameplay. Właśnie ja wchodzę na swój kanał, patrzę się pod jednym moim filmem, ile mam lajków, ile mam tam no wyświetleń. A się patrzę pod subskrypcjami, jest 51, to powiedziałem, tak nie może być. Moi widzowie, czy co, nie, co miałem powiedzieć? Moi widzowie tak się starali i mam już 51 widzów, to chyba powinienem nagrać specjalny odcinek. I wybrałem co i wybrałem o to przed chwilą chciałem nagrywać, ale przypadkowo usunąłem Mobizen, taka apka do nagrywania, bo ktoś nie wiedział. Trochę tam nie będziecie wiedzieć, co ja tam robiłem, ale malutko, bardzo. Nic specjalnego, tak mogę powiedzieć. Ulepszyłem tylko tutaj, ulepszyłem. Aha. Ulepszyłem to, co było trzeba, trochę tam dałem gospodarkę, no i wszystko. Jak komputer mi przyjdzie z naprawy, to możecie się spodziewać Counter Strike'a ważone, a potem takiego normalnego YouTubers Life. Też możecie się tego spodziewać. Ściągnę i na czacie się wydają jak wcześniej. Masakra. Przed chwilą się wyzywali, teraz coś innego. Aha, specjalnie z 51 subskrypcji ogłaszam, że ten filmik będzie trwał przynajmniej 15 minut. Znaczy powinienem to robić mniej, bo nie mogę aż tyle, bo pierwsze, jutro mam szkołę i muszę wstać o 6, bo moja mama idzie o 7 do pracy, więc wiecie. Nie mogę wstać sobie jak inni o 7, tylko muszę o 6, więc w szkole jeszcze nagram odcinek.
Więc będziecie mieli dwa odcinki na jutro, maksymalnie 3. Więc przez te 51 subskrypcji odcinki będą no częściej. Będą powiedzmy, nie będą powiedzmy tak sobie, no bo wrzucę, no bo wrzucę, tylko będą maksymalnie 3, znaczy maksymalnie 2 dziennie. To teraz się postaram. A żeby i czasami powiedzmy we wtorki nie, bo mam, wiem, zrobię we wtorek, nie, jednak nie, to trochę odpada, bo mam treningi. W środę też, w czwartek też, nie, w czwartek bym mógł nagrać. Nie, bo w czwartek mam długą lekcję. To w piątek, nie. Nie, bo mam treningi. Ej, to jutro. Jutro wam zrobię przynajmniej 3 filmiki. No, jutro. Jutro będziecie mieli 3 filmiki. A sobota i niedziela, właśnie powiedziałem, to sobota i niedziela będzie dla mnie, to powiedzieć, takim... Sobota to będzie dniem dla mnie wolnym, a w niedzielę, albo nie, odwrotnie. Niedziela to będzie dzień mój wolny, a w sobotę będę nagrywał. To będzie chyba najlepsze. Dobra. <clears throat> Nie będziemy tak czekać bezczynnie. Kupimy raz, kupimy dwa. Aha, nie spodziewajcie się tej gierki tak za często, bo <laughs> nie mówię, że ona będzie codziennie. Ona będzie mało, bo ja nie lubię. Raz już w nią grałem, po prostu nerwy miałem tak jeszcze taką jedną bitewkę, że nie, że powiedziałem nie, dość, koniec, nie ma. I wyłączył się telefon. Dobra. I widzicie, tu jest Nanka, 8 Ball Pool, Pokémon, co tutaj? Różne gierki będą. Jutro będzie Nanka, Belbers, tam coś. I jeszcze postaram się drugiego Base'a. Ale to tak nie obiecuję. Też to trochę zależy od humoru mi, bo powiedzmy, nie wiem, raz się mi nie będzie chciało nagrywać, bo przyjdę do szkoły taki już, no, taki, no, naburmuszony, że nic nie chcę robić, no to nie nagram sobie, ale jak, nie wiem, ale jak tak nie będzie, to To będziemy... Dobra, fajnie. To będziemy mogli... Czy ja będę nagrywał często, bardzo nawet często. Tylko nie aż tak, że powiedzmy, tak jak mój znajomy powiedział mi dzisiaj ten Kacper, weź tam, nagrywaj przynajmniej po 3 odcinki dziennie. <clears throat> No to to trochę tak niezbyt, nie? Bo ja powiedzmy, jak mam nagrywać 3 odcinki dziennie, jak ja ledwo wrzucam jeden, znaczy jak ja ledwo wrzucam 2. Dlaczego mam postać dziewczyny? <clears throat> Nie, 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 nie. Ja chcę zmienić postać, tylko to chcę. No proszę cię, nie chcę mieć je. Ej, no halo, no nie no. Kurde, dobra, walcz to. Przynajmniej jest ładna, znaczy ładna, przynajmniej jest zgrabna. To jest plusy. Co ja gadam? Dobra, idziemy do ataka. Atak oddziałów. Żywotności. Mamy jeszcze dwa punkciki. To wlecimy, tu mamy 4. Musimy wszystko tutaj. Tu mam ile? 2. Poszedł bardziej w to. Możemy teraz tutaj. I szkolenie oddziałów raz. Będziemy mieli to. Dobra. Zrobiliśmy teraz szpital. Co tu jeszcze? A, ulepsz mury. A gdzie są mury? A, tu są mury. Ale malutkie. Ja pamiętam, że jak ja w to grałem, to ja miałem po prostu ten kurde, no to ja miałem mocny, a nie takie kurde, <laughs> co byś podpalił i by się rozwaliło no same. No naprawdę, no przecież to nawet słabym taranem można rozwalać. To byś tylko tam wjechał, a to by poszło na same drzazgi. Taka już jest gra jednak.
I 3 minutki. Właśnie, tu można myśleć na gratis. No dobra, odbierzemy to. Idziemy do sojuszu i robimy sojusz. Dobra. Indakos. Chciałbym też jakichś fajnych dołączyć, nie do jakichś, co się wyzywają. Powiedzmy jak tutaj. Nie, tu już tak nie. O matko. Dobra, nie wiem. Mi się oni podobają. Pierwsi są u mnie fajni. Wchodzimy do sojuszu. O. Weszłem do sojuszu, co się wyzywają. Albo tylko tak. Albo tylko tak się mi wydaje. Może chwilą weszłem. No dobra, tak jednak jest w tej gierce. Możecie też pisać, <clears throat> jakie chcecie mieć gierki. A jaką chcecie mieć? A jakie nie chcecie mieć gierki? Powiedzmy, nie chcecie, żebym nagrywał na Ankata? Nie muszę. To tam od was zależy. Co wam się podoba, mogę nagrywać. Czy oprócz na laptopa to nie wiem, ogłoszę wam to w tym, w jakimś filmiku, jak mi przyjdzie. Zresztą sobie muszę się tam ogarnąć im. Ja chciałem się o tak właśnie nazywać, The Kacper, ale było zajęte, niestety. No kurde, co się dzieje z tym telefonem? Piszę, no. <laughs> Może Kacper Game P L A. No, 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 co? Nie możemy chyba za długie, no dobra. Dobra, dobra, dobra. Trochę głupio. Skoro czekajcie, teraz trochę się odsunąłem, może tak być inny głos. Zmień obrazek, wybór bohatera. A nie. Ona może być nawet. Nie no, nie jest zła, no. Nie mogę tego powiedzieć. Nie jest zła. I nie jest też za dobra. Uuu. No panuj te zdolności.
Ognista kula czy... Nie no. Mi się zdaje, że ogień weszedł. U nie. To samo. No. Tylko ognista jest... Nie wiem, co się różni od ognistej. To nie jest chyba taka gierka do nagrywania. Tutaj nic się nie dzieje. To jest takie nudne. <clears throat> To jest taka nuda. Nie mam tu nic. What the, ej, ej, ja nie chcę z lochem. Ej, gdzie jest loch? To był loch? Gdzie był loch? Gdzie był loch? Dobra, uwaga, loch. Dobra. Jeszcze raz. Nie wiem, to chodź tu. <laughs> Ale... Bij go. Bij go, no. Nie, nie mogę już. Ale ciachłem go. Ale ładnie go ciachłem. Dostał po mordzie. Do twarz. Znaczy, nie było bardziej. Bardziej w tego cycka oberwał niż w twarz. Nie no. Naprawdę, jak chce się mi już spać. Jest 23, a ja teraz dopiero zobaczyłem, że jest 51 subskrypcji i poświęcam się dla was. I wysyłam. I nagrywam dla was odcinek o trzeciej. Prawie trzeciej już. O 22:40 zacząłem filmik nagrywać. No kurde, co to mam robić? Ulepsz gospodarstwo. To mi kurde daj te gospodarstwo. Gdzie jest? Pierw mi odpowiedzcie. O, tu jest. 5 lat szukać gospodarstwo. Za jakieś 5 złotych. No kurde. Ja muszę gdzieś indziej naciskać, bo inaczej nie nacisnę tam, gdzie miał być. To jest głupie. Wróciłem 19, jestem 19 i gorszy, ale no. <laughs> Masakra. Ja to teraz napisz... Nie, bo ja nie mam nazwy przecież. Nie, mam nazwę, co ja mówię.
Siemka. Siemka, o matko. Masakra. Ulepsz rezydencję. Gdzie jest rezydencja? 20-minutowy filmik będzie, jej! Chyba prawie Aha, nie mam rezydencji, więc co ja chcę ulepszać? Nie mam rezydencję. Nie mam, mam. Mam? Nie mam, nie. Nie mam. Ej, nie mam jednak. Nie, czy nie? Tak, nie mam rezydencji. Ale szpeszek. No ulepsz rezydencję, aha, no, dwa. No zbudowałem. Jej. Obóz drwali. Czyli to będzie obóz... Nie, to nie będzie obóz, to będzie szpitalek. Obóz drwali. Gdzie mogą być drwale? A, tu. Nie, no kurde no. Głupie drwale. Gdzie te chamy? Tutaj? Ja nie mogę. Nie wiem, albo ja nie widzę, bo jest taka późna godzina. Albo nie mam. Nie, no nie mam. Mam czy nie? Nie, nie. Ej, nie wiem już, czy mam. No naprawdę, albo nie widzę przez tą już godzinę. Chętnie to bym się po... Tu było? Ja nie... Dobra. Najchętniej teraz bym się zamiast tego filmiku bym się położył. Gdzie przebrał pierw. Położył. Pooglądał jakieś filmiki od youtuberów, pograł na ich... Nie, nie. Bym sobie puścił telewizor, bym się położył na bok i bym sobie zasnął, ale nie. Robię filmik z okazji 50 subskrypcji na moim kanale. 51 subskrypcji na moim kanale. Dobra. To mogę jeszcze. Jeszcze kamieniołom. To ja wiem, gdzie jest kamieniołom, bo sprawdzałem.
No dobra, to jednak nie będzie taki pełny 19-minutowy filmik. Więc ja się z wami żegnam i jeszcze raz bardzo wam, bardzo, bardzo naprawdę dziękuję za 51 widzów już. Znaczy subskrypcji. Nie wiem jak, ale jestem bardzo wdzięczna za tyle widzów. Czy subskrypcji, nie wiem, czy są prawdziwe. Niektórzy moi widzowie mogą, żeby mnie wesprzeć, mogą zakładać multikonta. Ale nie, możecie tak robić, ale tak to się tak niezbyt podoba, ale możecie tak robić. Mi tam to nie przeszkadza, tam, więc możecie to robić, ale jeszcze raz dziękuję za te 51 subskrypcji. Ja się z wami żegnam. Aha, wchodźcie jeszcze na kanał takiego mojego znajomego. On też tam ma fajne filmiki. To jest pan, to jest wszystko razem. Pan Strzałeczka PL. To będzie w opisie jego nazwa, więc możecie sobie zobaczyć. Ja się z wami żegnam. Cześć.